Oto fotel komputerowy S P C Gear E dziewięćset pięćdziesiąt i proces jego złożenia. Nieco przyspieszony, ale nie dlatego, że montaż jest skomplikowany i czasochłonny. Nic z tych rzeczy. Całość da się złożyć w mniej niż piętnaście minut. Od wkręcenia kółek w aluminiową podstawę, po osadzenie fotela na podnośniku hydraulicznym i dokręcenie zagłówka. Jak widać, fotel świetny. Prezenter już mniej. Skupmy się więc na tym, co ów fotel ma do zaoferowania, a trochę tego jest. I tak umieszczona pod prawym podłokietnikiem dźwignia służy do regulacji wysokości siedziska. Pod lewym zaś do odchylania i blokady oparcia. Co ciekawe, ta niewielka korbka pozwala zmniejszać bądź zwiększać opór stawiany przez oparcie w momencie jego odchylania. Oczywiście oba podłokietniki da się dostosować do własnych preferencji, tak w pionie, jak i poziomie. Niezwykle przydatnym patentem jest możliwość regulacji głębokości siedziska jednym przyciskiem. Ustawienie wychylenia podparcia dla lędźwi wymaga już dwóch rąk, ale wciąż jest to szybkie i proste. No i jest jeszcze zagłówek. Hmm, tak się nie da. Ręcznie nic nie działamy. By zmienić jego ustawienie, trzeba użyć dołączonego do fotelu klucza. No ale możliwość jest, a to najważniejsze. S P C Gear E G dziewięćset pięćdziesiąt to naprawdę świetny i wygodny fotel na każdą okazję.